Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony krasnoludyninja. Kolejny odcinek, pogiercujmy na serwerze, czy jakoś tak.
Tak, witam wszystkich.
No, smokoner ze mną.
Tak.
I Daniel. Daniela jeszcze nie było. O, tu jesteś.
O, out of memory, jak weszłem do tego, do portalu.
Aha. Masz karasza, tradycja. No to idziemy.
Ktoś wziął w ogóle coś, żeby coś kopać albo coś, coś, no?
No ja mam kill off.
Ja mam złoto kilo.
Czy idziemy tu tylko zabijać moby?
Ubijać moby tylko.
No, lamić, lamić jak zwykle.
Aha.
No. Weź nie sprintuj, weź się nie sprintujcie, bo mi się nie chce. Albo dobra.
Chodźcie, bo musimy uciec jak najszybciej, żeby nikt nas nie znalazł. Nawet w echu.
Aha. No to na spawnie było czterech kolesi. A to nie biegło się zawsze w prawo? Aha, co ja gadam?
No, ostat. Wtedy jak byliśmy, to pomy- zrobiliśmy błąd i teraz
<laughs> Ale go odwaliło. A już.
w prawo poleciał. Witam.
Ju, ju. O, tu już się normalnie nagrywa. Coś takiego mam ostatnio, że jak włączam nagrywanie jest na Minecrafcie dwadzieścia, znaczy dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści F P S ów, coś koło tego. A po chwili mam trzydzieści, trzydzieści pięć. O, a teraz mam piętnaście!
No to ja na piętnastu gram nawet bez nagrywania.
<laughs> Spoko. Jak ty, jak ty to wyrabiasz w ogóle? Ja bez nagrywania mam chyba pięćdziesiąt.
Kurde, jeszcze tutaj nie mogę postawić złota, bo ja, bo ja już mam ten kiepsko.
trzydzieści pięć max. Ach. Już tak. Dalej, dalej.
O, teraz aktualnie mam dwadzieścia F P S.
To ty masz Frapsa włączonego teraz?
Nie, yy, F trzy jak sprawdzasz, to widać.
A, a, to nie. Gdzie to jest? Bo ja to nie widzę.
E, bo ja się, ja się zgubię zaraz.
Ja mam, ja mam dwadzieścia jeden F P S. Hmm.
Szacun. <laughs> Smokoren się pali.
Nie mogę znaleźć F P S-ów.
Na samej górze jak masz y, Minecraft jeden, jeden, dwa, coś tam.
A, to teraz jest trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć.
A ja mam trzydzieści cztery.
trzydzieści pięć, no, zawsze widzę.
Ja mam um, osiemnaście, dziewiętnaście, siedemnaście.
W ogóle trzydzieści sześć. A w ogóle teraz mi pokazuje,
trzydzieści cztery, boom. O.
że mi teraz pokazuje, że mam Optifine'a wgranego. Nie wiedziałem w ogóle o tym, że pokazuje. Żeby nie było innych haków.
Nie, nie widać.
No!
Nie, bo jeszcze mam Ray minimapę i nie widać.
trzydzieści siedem, ile było. Idziemy?
Idziemy.
O, ale miałem laga.
Właściwie, właściwie to my gdzie idziemy?
Tam, bić, ubijać pigmeny.
Świniaki. A!
Kurde, ja mam lagi, może dlatego mi słabo idzie.
O, złoto! Ha, mam złoto.
Dobra. Samorodków potem zrobimy sztabki, nie? Mi się w ogóle nie chce wydobywać, wolę pigmeny. A,
Nie chcę nic mówić, ale ja mam takie lagi, że ciężko mi grać.
czemu?
Nie, ja właśnie ten lagów nie mam. Ja sobie ustawiłem po prostu renderowanie na krótkie.
To ja mam najwyższe ustawienia.
No, ja mam wydajność F Max F.
A ja Optifine'a mam powyłączonego wszystko, wiesz, animacje wszystkie.
Znaczy no teoretycznie ja mam z Optifine'a na najlepsze te ustawienia.
A ja mam na naj, właśnie na najniższe.
To z Optifine'a można... A, nie, co ja gadam.
No, co to było?
Ale Optifine oprócz tego, że pomaga... Z, y, pole, y, pomaga wydajności...
Mniejsze lagi, nie?
No to oprócz tego można jeszcze sobie ustawić.
No ja mam najlepszy deszcz, najlepszy śnieg, najlepsze drzewa i takie tam.
W ogóle widzę teraz siedzia, ale Wiktor mi znikł.
Ogólnie jest... No bo wy, wysz, bo wyszłem.
Ja właśnie idę do Wiktora.
A, gonią mnie, gonią!
<laughs> O, teraz też go widzę. Jak sobie go przybliżyłem, to go widzę. A dupę palę się.
Czekaj, czekaj, stój, chodź tu, chodź tu. Masz, tu, uzdrawiacz. Z uzdrawiaczem nie zginiesz. Dobra.
Jaki niemiły.
Moje, oddaj, oddaj. No rzuć co, albo co. Okej. Okay.
Za...
Co ja zrobiłem, żeby mnie nie zjedli za prawa autorskie.
No właśnie.
A to takie jest melodyjne, wchodzi w uchu.
Skoczę! O!
Wchodzi w uch, ucho, a nie uchu.
Nieprawdaż?
Wow, czterdzieści pięć F P S-ów.
Otworzył ten kocyk
Prawie jakbym grał bez nagrywania.
Ja mam trzydzieści dziewięć, wow.
To coś nagle skoczyło ogólnie. O.
Yy, w którą ty stronę siedzik poszłeś?
Prosto korytarzem i w lewo. I tam wyszedłem i są, stoję na soul.
Pierwszą miałam, drugą Szymon, trzecią. Danielka kolejna.
Już nie mam lagów. Aha.
To był taki moment, że były, mieliśmy wszyscy spowolnienia.
Ja też nie mam, ale...
Zgubiłem się.
Ła, skaczę. <gasps> Jezu, ale mam skok do wykonania. Nie, nie, zabiję się, jeżeli tak skoczę.
Dobra, widzę tego, smokonera widzę.
Moment mi się...
Dobra, siedzio tam nie jest ważne.
No, ej.
<laughs>
Ja jestem kamerą!
Oj tam, oj tam. Masz samotną misję teraz.
Jednorożca zrobiłem.
Ale wiem! Uff. Prawie bym do lawy padł. A tak skoczyłem na taki... Na, na taki słup jeden na jeden. Tak, i teraz na tym słupie walczę z pigmenami, jak paru, tak wiesz, na maszcie.
<laughs>
Znowu prawa autorskie.
Tak, <laughs> nie.
No właśnie.
No serio, ktoś sobie pomyśli, że coś tam ten. Dobra, biję ich. Ło, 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 ło! <laughs> To było ostre.
T P, smokoner, siedzio. Nie działa.
No bo to nie jest prywatny, tylko publiczny.
Ale, o, laga miałem chwilowego.
A, to to może teraz.
A jeden do lawy wpadł i teraz sobie tam pływa. E, nie oszczał? Ale tępy jestem, odłożyłem. Odkładając śmieci.
Hmm. Co tam szczały, nie?
Eee, aha. Ciekawe, ile ten kilo wytrzyma.
Właściwie to wiecie, yy, gdzie ty jesteś? Jak poszłeś? Jak to gdzie?
Właściwie to w ogóle nie widzę was dwóch.
Ja nie widzę też nikogo.
A ja widzę zdanie.
Ciebie też teraz widzę. Tylko trochę mi sieci w niku.
Muszę sprawdzić. Jest. Myślałem, że zapomniałem włożyć, żeby nagrywał głos.
<laughs>
No, e, co dobrze jest. <laughs> Miałem takie wrażenie. E, jakiś dźwięk.
A jeżeli nie sprawdziłeś, to w takim razie
Poczekaj, jeszcze raz, prawie czego. Dobra. Czy sprawdziłem też, czy jakoś dobrze ustawiona. No wiesz, bo do tych bardziej wymagających gier ustawiam mniejszą.
jak Minecraft, nie?
Nie! Zlagowało mnie.
O, a mnie wrzuciło. Lepsze.
Tylko mnie tak co chwilę nie kikuje.
Bo ty siedzio jesteś.
Ale mnie... Bo ty siedzisz cały czas i tyle.
No właśnie.
Oła. Co odwalasz? Jakieś łe łe.
Nie wiem. Mnie się pytasz?
A, dzwoni do mnie. Teraz nie, później.
Co to?
Kobieto, później sobie poromansujemy.
A jedna.
<laughs>
<laughs>
Wiedziałem o tym, wiedziałem, a ty nie chciałeś się przyznać.
Zamknij się.
A ja nie wiedziałem, ale teraz wiem.
On co chwila.
Wiesz, że ja tylko żartowałem?
Mhm. Za późno.
To co? No, żartowałem, żartowałem.
O, ale mi wyskoczył na mnie zza rogu pigment. I to jeszcze tak puf, na czoło z nim poszedłem. Nie wiesz gdzie, czuję się zagubiony w tym świecie.
Wiesz, że ja też się zgubiłem.
<laughs> Spoko. E, tam, tam.
A wiesz, jak wrócić tak... Wiesz, gdzie się rozdzieliliśmy.
No to ja wiem gdzieś jak się wrócić.
No to, to, to idziemy, okej?
No, próbuję.
Wow! Wow! Ja tak biegnę, biegnę, nie?
Mhm.
Widzę taki opad jakby. E, bieg... I tak skoczyłem na nim. I dobrze, że skoczyłem, bo tak na...
A to.
okazało się, że ten opad to była taka jedna wielka dziura.
Mhm.
A tam w dół tylko taki wielki spad i lawa.
Jezu. Odczep się ode mnie.
Ej, no weź.
Jeszcze się bura, czemu nie odbieram? Wow. Jo, ale silne są magma slimy.
Wiesz co? Już większość osób wyłączyła ten film.
Co?
Jak już wiele razy to mówiłem.
No dobra, ej, może jeszcze ktoś ogląda, bo to może być coś ciekawego.
Mhm. Bardzo ciekawe. Jak odmawiasz rozmowy.
Co ja gadam?
Jak rozma- odmawiasz rozmowy.
No, ej. Przesz- przeszkadza nagrywaniu. No, teraz piszę a.
Yy, znowu mnie tak zrobiło.
Czyli?
Wywaliło mnie wszystkiego.
No, jeszcze ci głos laguje. O, kilof poszedł.
Nie tylko kilo.
Widzę cię.
Ale czy nie?
No, <laughs> stoję centralnie pod tobą.
Nie widzę. Nie widzę.
Siedziu jest asasynem.
Troszkę. Nie, ja jestem krasnoludem ninją.
Nie widzisz. Nie widzę cię.
No dobrze, zrozumiałem już to. No, do kogo ty strzelasz? Aha.
No co, jeszcze mu się strzały odbiły.
Mi się stało nagle dwadzieścia pięć F P S-ów. To chyba przez ten ogień cały. Jak się będę patrzeć, gdzieś gdzie nie ma ognia. No, pięćdziesiąt! A, i lag.
No, a, zna, a ze mnie to się naśmiewasz.
To chodź.
No, idę. Jep. Czekaj momencik, jeszcze dodam trochę.
O!
Cało.
Nie, fajnie by było mieć e, ten weapon model.
Czekaj, stój, zbliżenie.
<coughs>
<laughs> O nie! <laughs> Wrzuciło cię.
Nie, jestem ninja. I zniknąłem tylko. Tak to cię widzę. E, zostaw to zło.
Dobra, starczy. Widzisz mnie serio?
<laughs>
Dobra, czuję się nieswojo.
<laughs>
A ja oficjalnie się...
Co oficjalnie?
Co zrobiłeś?
Fajny Optifine. Wow! O, odbiłem. A! Co? O, rękę. Idziesz? Dobra. Chodźmy, uciekać!
Czekaj, strzelam.
Że tak... Że od jeden do czterech to zawsze sobie daję właśnie taki ekwipunek i tylko sobie zmienia klawiaturę.
A
O, odbiłem. Masz może strzałę? Strzały?
nie mam.
Mówię do Wiktora.
O,
Wiktor, masz strzały?
kupę.
Mam.
To rzuć mi z trzy.
Ale biją.
Raz, dwa, trzy.
A, spadać cygany.
Leci.
Bum ninja.
Próbuję go trafić. Trafiłem!
Jest! Ja też chyba.
Ja trafiłem. Chodź.
Utopiłem się.
Utopiłeś się w lawie?
Tak.
No nie.
Daniel, miałeś diamentowe E Q.
Ale to wszystko przez te pigmeny.
Drugiego nie dostaniesz.
No właśnie. Nie mam bota.
Jeszcze ja ci dałem spodnie, buty, hełm.
A na pierśni widzisz.
Sam to zrobiłeś. Nie wiem, przydałaby się jakaś opcja ukrycia czatu. Ej, ja się oddalam od ciebie nawet, tym, nawet tak wiesz, bezmyślnie. Wiktor, zejdź tam na dół.
A?
Jak pozbyć się swojego klanu? Klan Delete? Coś takiego chyba, nie?
Myślisz, że mi się... Mnie obchodzą tylko te komendy, które są przydatne.
A, po angielsku, chodź. Aha, ty się naprawiasz.
A ja znowu jestem na spawnie.
O, właśnie tak pomyślałem o tym.
Oddaj.
Ja?
Tak.
<laughs> Ja.
Oddaj!
Nie ma!
Oddaj!
A, goni mnie!
Ja to potem...
E, chyba coś go przerwało.
No. I tak ma problemy.
Oj tam, oj tam.
<laughs> O kurde, szkoda.
<laughs> O, jak go brakowało. Widzę, że wziął mnie, zepchał. Ej, bo ja tak coś jak spadnę, to zginę. Pewnie.
No, a o co mi chodziło?
A ile wy mniej więcej odcinków, czas odcinkowy nagrywacie?
czterdzieści. Już, a ile już trwa?
Nie wiem.
Zaraz będziemy kończyć.
A kto to liczy?
O, wyłączyło go. Co nie, Wiktor? Smokoner?
Co, co, co?
O, dobrze. To jego wyłączyło, nie ciebie. A, nie skoczysz tu! Ty nie jesteś taki głupi! Expić, expić, expić. Fajnie, że mam ten zaachievementowany miecz. Dwa uderzenia i po pigmenie. Ło! Ten wziął trzy.
Jak zeszłeś na dół?
<laughs> Drogą ekspresową.
Mhm, czyli... <laughs> O właśnie, kiedy powiedziałeś... E, wyłączyło mnie.
A, dzień dobry przyszedł.
I tyle ci powiem.
Czoło. jedenasty L W, L V.
Czekaj.
Koksze.
Cyly, an, k, ic. Siedzio.
Nie zapominaj, że ja też jestem tym. Jak to się nazywało?
Nie.
Jak się, no, przewodnikiem? Nie. Liderem. Czyli mnie nie kikniesz.
A zobaczymy? Ale zaraz ci dam z powrotem i dam ci ten...
Dobra, spróbuj.
To wszystko.
No, czyli... Czyli ten. Weźmiesz mnie, potem dasz mi zaufany i potem dasz mi lidera po kolei. A znasz to jest...
No nie mogę. Nie mogę ci wziąć lidera.
No. Ja jestem w tym klanie już na zawsze, nikt mnie nie kiknie. Ale zawsze mogę odejść.
No właśnie. Mati odszedł. To mówisz, że nie zginę?
Nie wiem, muszę uważać, ja tam skoczyłem trochę... Trochę tam poszedłem w bok i mi zostało jedno serduszko. Więc nie wiem, dwunasty!
To może ja wolę nie robić tego.
Dawaj, skacz. <laughs> Ale tak ostrożnie.
Dawaj, skacz. Hit the ground too hard.
Serio?
No nie.
O, już myślałem, że serio. Bym poszedł i pozbierał twoje rzeczy.
No właśnie dlatego nie.
Ale bym ci je oddał.
Mhm.
No tak.
Teraz tak mówię. A jak przyjdzie do czego, to nie.
Tak. A z kim zebrałeś cztery staki diamentów i ci ich nie podebrałem?
No, z tym Matim.
I teraz nie kłam.
Ja nie kłamię, co ty?
Ty. E, pigmeny wydropiły mi złoty hełm i złoty miecz. Z mora stawonogów dwa. Dobra, my będziemy się już może żegnać, żeby nie był za długi ten odcinek.
Fajnie. I tak niech ten słaby odcinek wyszedł. Tak więc zrobimy
Trzech.
E, no wiem, Daniel miał być, ale coś przerwało go.
Kurde.
Dostał.
Pig, Pigman nie mógł we mnie trafić.
Z W.
Bieg, bieg.
O, jesteś. Już kończymy
Tak,
No ale Z W.
odcinek.
widać, ze dwóch.
Aha. No co, chodź, że sobie przybijemy coś tam, nie wiem, piąteczkę i kończymy. E? E, e. Staj, bo strzelaj! Stój, bo strzelam. Stój! No stój! Bo nie trafię! Dobra. Okej. To żegnamy was do następnego odcinka. Pa!
No siema.
Może już to? Dobra, cześć.
Siema.